Więc tak. Tym razem trafił do mnie Espace 1.6 Biturbo tam. Nieważne co tam. Świecił się błąd. Czujnik ciśnienia przed turbiną. I to jest ten czujniczek, który sobie tutaj siedzi. On jest połączony z tą rureczką, wężykiem gumowym. No i ta rureczka lubi się zapychać nagarem. Ta rureczka siedzi tam, gdzie mam grzechotkę założoną. Tam, gdzie mam założoną tą grzechotkę. Więc tak, trzeba, jak widzicie, tu mam łapę rozebraną, poprzeczną, wspornik łapy, tak. Silnik jest na lewarku podwieszony. Koło jest rozebrane, bo tam są wężyki. To jest odkręcona ta rura tylko na bok, bo ona nie wyjdzie. Mimo że jest ten króciec ten odkręcony tam. I ta śruba tu z tej strony, ona jest, tu są pełno jakichś wężyków. To wszystko jest tu poodkręcane, te wężyki, ale to i tak nic nie dało. Więc jest tutaj łapa odkręcona do trzymania silnika, ona tutaj była przykręcona, żeby zrobić sobie dojście. I teraz założenie samej grzechotki to jest jedno, ale tak trzyma ta śruba, że wziąłem sobie tu łyżkę, taką dużą, tak, o. Zaparłem za grzechotkę i albo wytrzyma grzechotka, albo nie, albo się zerwie, albo się nie, albo się odkręci śruba. No odkręciła się na szczęście, bo ona ma tam, ja może pokażę, ona ma tam dosyć gruby łeb. Łeb jest gruby, więc jest szansa, że łeb wytrzyma. Ale grzechotka może nie wytrzymać. No ale akurat w tym wypadku firma Yato zdała egzamin i sobie ją kręcę. Więc odkręcam tą śrubę takimi małymi ruchami, no bo oczywiście to nic innego nie wymyślimy. Jak ją wykręcę, teraz zapauzuję, jak ją wykręcę, to wtedy zrobię kolejny materiał. No i mamy tą rureczkę. O. Ona lubi się tu na tych zakrętach zapychać. Albo nawet na tych małych wejściach na śrubie. O, widzimy, ile syfu wyleciało.
Tutaj jak dmuchnie się, to powinno przelatywać. Nie ma szans. Wezmę teraz, założę tu wężyk, dam ciśnienie powietrza i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Więc tak, mam tu ciśnienie podane, wężyk nałożony i teraz proszę zobaczyć. Ledwo, ledwo. O, a jak większe tylko ciśnienie dałem, to od razu wyskoczył. Totalnie zapchana. Teraz ją przeczyszczę i pokażę, jak to powinno być normalnie. W tej chwili już mam wężyk przepchany, tą rurkę metalową, tak? Zrobiłem sobie taki, o, z drutu spawalniczego takie coś. Sobie tutaj zagiąłem końcówkę.
Clean Bandit i solo w RMF Max. No ponoć tak jest. Jak się ma władzę, jest się na szczycie, to jest się samotnym. No i to chyba trochę tego dowód. Słuchajcie, już w maju koronacja króla Karola III w Wielkiej Brytanii, ale brakuje chętnych artystów, którzy
Nie mogę złapać ostrości. No nieważne. W każdym razie z druta z jednej strony, tak? Z tej strony przekładałem, z tej, z tą zagiętą i teraz patrzcie.
by chcieli wystąpić. Od królowej Elżbiety otrzymał
Pełne otwarcie. Wężyk. Pełna aeracji.
z którego wypłynął choćby
Ale widocznie jest już dobrze. Nawet ustami jak tu się przyłoży, to swobodnie leci. Jest przepływ. To by było na tyle.